Kartësczé bôjczi na spòdlim ùtwórstwa Teòdorë Kropidłowsczi czëtają
Tatiana Slowi
i Magdalena Kropidłowskô.
Teodora Kropidłowskô, poetka, gazétniczka, ùrodzëła sã dwudziestego ósmego gromicznika tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Łãgù kòl Chòjniców. Òd tysiąc dziewięćset czternastego roku wespółrobiła z Gazetą Gduńską i Gazetą Grudziądzką, w jaczich publikòwa wiérztë. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zaczęła robić za szkólną w Kartuzach. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego wespółrobiła z Gazetą Kartuską, a później redagowała pismiono Wiarus Kaszëbsczi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku wydała prowôdniczi pò Kaszëbach pòd titlã Wędrówka po kaszubskiej Szwajcarii i Z dziejów Kartuz i klasztoru Kartuzjanów w Kartuzach. Ùmarła dwudziestego pierwszego zélnika tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w Kartuzach i tuwò je pòchòwónô.
Miała w se wiele lubnotë do Kartuz, co je widzec w ji ùtwórstwie. Pësznota miasta òkrążonégò ze wszëtczich starnów przez rozmajité lasë, jaczé mô w swòjich grańcach jezora, bëła wiele razy sławionô w dokazach poetczi. Niewątplëwą wôrtnotą Kartuz są téż malowné, bôjkòwé, widzënkòwé môle. Miasto parłãczimë dzys colemało z pòklôsztornym zespòłã Òjców Kartuzów i Kaszëbsczim Mùzeùm w Kartuzach. Wôrt dac bôczënk na historiczné zabùdowania gardu. Tuwò dô sã pòznac smroczné historie zôkònu Kartuzów, nalezc jantarowi skôrb w głãbiach jezór i szëkac zdżinionëch zómków. Bò doch bôjczi bawią i ùczą na rozmajiti ôrt. Z wszelejaczima herojama.